Cześć i dzień dobry. Dzisiaj odcinek, na który naprawdę bardzo długo czekałam i będzie to, jak już wiesz po tytule, unboxing. Unboxing nie byle jaki, ponieważ mojej wymarzonej paczki. W kartonie jest 6 roślin. Na każdą z nich czekam tak samo niecierpliwie, więc nie przedłużam już wstępu i zapraszam Cię na odcinek, gdzie odpakuję tę paczkę. Zobaczcie, karton jest ogromny, jest wielki i jest strasznie ciężki. Jest naprawdę ciężki i nic w tym dziwnego, ponieważ szczególnie jedna roślina to jest, jak powiedziała to Ania, byczek. I ja się z tym zupełnie zgadzam, a co jest tym byczkiem, to zaraz się dowiecie. No właśnie, jaka Ania i o co w ogóle chodzi z tą paczką? Musicie wiedzieć, że dzisiejsza paczka jest ze sklepu Moje Badyle. Ta paczka została do mnie wysłana w ramach współpracy. Z tego miejsca po raz pierwszy dziękuję za tą paczkę. Ja już zamawiałam od Badyli. Tylko nie wiedziałam, że badyle to są badyle. Nie wiedziałam, że badyle to Ania. Ale zaczęłyśmy rozmawiać. Bardzo miła osoba, bardzo miła osoba. Ja mam tak, że ja się staram być miła dla ludzi i jak ktoś jest miły dla mnie, to ja po prostu <laughs> rosnę i skrzydła mi prawie wyrastają. Jestem taka, ojejku, jak super, że możemy pogadać, bo ja po prostu bardzo cenię sobie to, że ktoś potrafi być dla drugiej osoby miły. To wydaje się bardzo oczywiste, a wcale takie nie jest. Otworzyłam już karton. O, fajnie. Witają mnie od razu takie ulotki. W każdą środę uzupełniamy półki nowościami. Relacje z dostaw możesz śledzić na naszym Instagramie oraz Facebooku. Śmiało wpadajcie. Ja już od dawna obserwowałam moje badyle, patrzyłam, co tam jest w dostawie i też tak jak rozmawiałam z Anią, moja obserwacja się potwierdziła, że Ania ostatnio zamawia dużo więcej różnych sukulentów, jakichś patyczaków, epifilów itd., itd. No i rzeczywiście ostatnio takim hitem w ogóle był rhipsalis monocantha i dostałam od kilku z Was w ogóle wiadomość, hej, czy widziałaś na moich badylach monokantę? Więc fajnie, że Wy również wiecie, że ja jestem absolutnie zakochana w tego typu roślinach. Przejdźmy do roślin, bo to one są głównymi bohaterkami w tym filmie. To, co jeszcze chciałam zauważyć, to jest naklejka, którą zobaczyłam w windzie i która jest na czwartym wieczku. Mianowicie, jesteśmy eko. Większość wypełnienia pochodzi z odzysku. To widać, bo ja dostałam rośliny, tak jak widzieliście w kartonie, po Pumie, po jakichś tam ciuchach czy tam butach z Pumy. Dobra, przechodzimy do odpakowywania. Już koniec z tą moją taką radością. Postaram się jakoś spokojnie w miarę to odpakować, ale ja się tak nie mogę doczekać. Jeszcze Ania wysłała mi zdjęcia tego, co mi pakuje. To znaczy ja wybrałam roślinę i wiem, co dostanę, ale no wiecie, widziałam je i to jest... O, dobra.
Mamy hitpaka. Hitpak jest na końcówce ogrzewania, ale to dobrze. Czekałam cały dzień, aż ta paczka przyjdzie. No i widziałam, że ona bardzo długo nie została wysłana z oddziału. I już byłam taka, nie no, ona dzisiaj na pewno do mnie nie przyjdzie, już na 100% nie przyjdzie. No i po południu przyszła. Stąd niestety filmik przy sztucznym świetle. Bałam się, że ta paczka będzie szła do mnie 2 dni, ale szła na szczęście jeden dzień, ale one są tak pancernie zapakowane, że myślę, że mogłaby iść nawet i 2 dni. Na początku wypakuję sobie wszystkie te moje przepiękne zawiniątka z kartonu i karton wyniosę na balkon, bo na balkonie jest moje karne miejsce dla kartonów. Przyznajcie się, czy też tak macie? Ja wiem, że balkon to rośliny i tak dalej, i tak dalej, ale... O! No dobra, i tu jest ten byczek. Byczku, gdzie ty masz? Dobra, tutaj czuję... Oj, jaka ty jesteś ciężka. A nie, tu jest doniczka. Ojej! Nic nie widać. Tak zapakowane, że nic nie widać, ale ja wiem, kto tu jest. Ja wiem. Ja wiem i się nie mogę już doczekać. I tu jeszcze jakiś jeden byczek. Teraz postaram się lepiej wyczuć doniczkę. Dobra, wszystkie zawiniątka są ze mną. Wynoszę ten karton i będziemy robić sobie unboxing. A gdzie ja zgubiłam roślinę? A! Starzec, nie radość. Zacznijmy może sobie od najmniejszej paczki, która może i jest najmniejsza, ale tutaj są dwie rośliny. Więc od razu będzie taki, zaczniemy z takim przytupem. Ja, tak jak już mówiłam, badyle znałam wcześniej, głównie przez Allegro. I ja miałam z tym sklepem taką relację, że nawet jak nie chciałam nic kupić, to sprawdzałam, co oni mają, <laughs> ponieważ bardzo łatwo mogłam rozpoznać ich zdjęcia. One często były robione na paletach drewnianych. I już, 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 już. O, jakie to śmieszne. O ja, żałujcie, że nie możecie tego dotknąć. Jakie to jest mięciutkie. Jakie to jest ładniutkie. Wiem, że zawsze to robię i wiem, że tak Wam zawsze nie pokazuję od razu roślin, tylko się tak z nimi kryję, ale to chodzi o element zaskoczenia. O, czekajcie, w ogóle <laughs> operować jedną ręką nie jest tak łatwo, udało się. Gotowi? Jakie piękne! Jakie wspaniałe! Żałuję, naprawdę, nawet nie wiesz, jak często żałuję, że ja w filmiku nie mogę przekazać dotyku, czy zapachu, czy dźwięku, ale dźwięk przy roślinach to nie ma za bardzo nic do gadania. Mam tutaj starca stapeliowatego oraz stapelię landercie. Tak się właśnie to wymawia. Mam nadzieję, jak nie, to mnie popraw w komentarzu, będę wdzięczna, dzięki. Jaka ta roślina, jaka ona jest miękka, to nawet sobie nie wyobrażasz. Ja o tej roślinie mówiłam, jak byłam we Flora Point i robiłam taki odcinek o top sukulentach z właśnie Flory Point. Ten odcinek gdzieś tutaj teraz właśnie Ci się wyświetla.
I ja nawet mówiłam Ani, że to, co właśnie u niej zamawiam, to są takie moje wymarzone rośliny, które już od dawna chciałam kupić albo dopiero co się w nich zakochałam, więc no takie rośliny, które naprawdę pragnęłam mieć. I zobacz proszę, no przepiękne są, ale to jest jakaś magia. One są bardzo dobrze zapakowane, nic z podłoża nie uciekło, no bo są, jak widzisz, zafoliowane. Za chwilkę jak odpakuję wszystkie rośliny, to również odpakuję wszystkie, jest takich tych foliówek, tam czy będą jakieś taśmy i tak dalej i zobaczymy sobie na końcu, jak wyglądają już takie sote. Ale jestem zachwycona, ale one są miękkie. Jak ona jest miękka. Jak ona jest mięciutka. Coś wspaniałego. Jestem zachwycona. Pierwsza roślina, pierwsze dwie rośliny za nami i lecimy sobie z kolejną paczką. Weźmy tę na tapet i zobaczmy, co tutaj jest. Czy wy też jesteście chorzy? Ja jem jakieś witaminy, jem warzywa, jem owoce, noszę czapkę, uprawiam sport, a jestem chora drugi raz w ciągu 2 tygodni, 2 miesięcy i mam taki kaszel i tak mnie męczy. Mam nadzieję, że dzisiaj na odcinku nie będzie mnie męczył. Jak zawsze odpakowuję z gracją, ale mam nadzieję, że się nie dziwicie. Dajcie mi znać, czy też jesteście chorzy, bo mi się wydaje, że teraz wszyscy są chorzy albo tacy podchorzy. Co to? <gasps> O kurde! No dobra, zanim Wam pokażę, to jeszcze ją tak oczyszczę z tych takich jakichś tutaj kartoników. Tutaj znowu tych białych takich, no ze śniegu, po prostu z białego śniegu. To jest hit, to jest absolutny hit. Nie wiem, co powiedzieć. Okej, powiem, co to jest za roślina, przeczytam, co to jest za roślina. Tak, to jest euforbia. To jest euphorbia xylophylloides. Zwana również dziwakiem. Nie wiem, co powiedzieć, nie wiem, co powiedzieć. Jestem po prostu oszołomiona i od razu pierwsza myśl, która przyszła mi do głowy, jak zobaczyłam ją tutaj podczas rozpakowywania, to jest skojarzenie z opuncją, ale skojarzenie z taką opuncją, taką westernową. Czy ona nie wygląda jak z westernu, tylko no to jest, no po prostu przecież to jest dziki zachód. To jest dziki zachód. A druga moja myśl, która od razu przyszła mi do głowy, to jest To jest to, jaką osłonkę do niej wybrać, bo to musi być jakieś połączenie. No ona nie może mieć po prostu jakiejś tam osłonki, która mi została, bo przeniosłam jakąś inną roślinę i tę mam wolną. Nie, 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 nie. <laughs> Nie, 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 moi drodzy, ja tu spędzę <laughs> długie, długie minuty, godziny być może na dobieraniu jej osłonki. Ona ma jeszcze też takie jakby żłobienia na sobie. Nie, no jest piękna. I jeszcze ma takie mini listeczki, takie mini, mini, mini listeczki. I podobne mini, mini, mini listeczki ma Euphorbia tirucalli, która ma zupełnie inne pędy. Gdzieś ją tutaj, już Wam ją pokażę tak dla porównania. To jest moja Euphorbia tirucalli. W ogóle <clears throat> ta euforbia i ta euforbia. Pamiętajmy, że jeszcze mam euforbię, między innymi euforbię ingens, która również jest zupełnie inna. Wygląda jak taki, no jak rakieta w ziemi. Tak, ale chciałam tutaj jeszcze Ci pokazać, że nie wiem, czy to będzie dobrze widać, że tutaj są takie niby listeczki. Pani Euforbii już podziękujemy. W ogóle trzymam ją w mchu, ona super rośnie w mchu. I tutaj są takie mini listeczki. Nie no, ja jestem w szoku, nie wiem w ogóle co powiedzieć. Piękna, piękna roślina, jestem zakochana i chyba będzie moim oczkiem w głowie. To była pierwsza roślina, na którą zdecydowałam się od razu, że chcę ją kupić. Od razu. Ona była pierwsza, a <laughs> druga była ta, która jest byczkiem, ale pewnie ją sobie odpakujemy na końcu. Nie, no jestem po prostu w szoku. Nie powiem nic już mądrzejszego niż to, co powiedziałam do tej pory. Odkładam tę roślinę, ale top, no to jest top, to jest... Emocje sięgają zenitu, sięgnijmy sobie po czwartą już roślinkę, którą ja widzę tutaj z góry. I to jest roślina, o której również ostatnio Wam mówiłam, że bardzo chciałabym ją mieć i nic się nie zmieniło, ponieważ bardzo chciałabym ją mieć. Czy ja sobie przedziurawiłam spodnie? Wiecie, ten dzisiejszy jeans to nie jest ten jeans co kiedyś, więc można je nawet nożem przedziurawić. No jest i ona, jest i ona, ale ona jest piękna, ale ona jest piękna. Ja wiedziałam, że ona jest piękna i nic się nie zmieniło przed Państwem. Tadam! Sansevieria Metallica na punkcie której szaleję, odkąd kupiłam ją mojej mamie, albo z moją mamą, rok temu, więc ja rok na nią choruję i dopiero teraz postanowiłam ją kupić. Piękna, pastelowa, chłodna, dość rzadko spotykana odmiana. Ja się z nią spotkałam pierwszy raz rok temu i od tamtej pory mam ją w głowie, tak jak już mówiłam, natomiast dość rzadko widuję ją w sklepach. Tak naprawdę widziałam ją we Flora Point i to też się ostatnio pokazywałam. Myślę sobie, myślę, myślę, może jeszcze w jakimś sklepie online, ale teraz nie mam pewności, ale tak stacjonarnie to tylko chyba we Flora Point, tak mi się wydaje, a no trochę po tych sklepach takich roślinnych czy z roślinami łażę.
A nigdzie jej nie widziałam. I mam ją u siebie. Jest już ze mną. I jest taka ładna, jest taka piękna, jest taka śliczna. I wiem, gdzie stanie. Tam, tam staniesz, moja droga. I chyba nawet wiem, w której osłonce. A mówiłam ostatnio, jak był odcinek o Sansevieriach, do którego link znajdziesz w opisie do tego filmu, że będzie nowa Sansevieria. Mówiłam. Więc ja rzuciłam tam podpowiedź. Wspaniała, cudowna. Bardzo się cieszę. Dobrze, przejdźmy sobie do piątej rośliny. I teraz będą takie dwa smaczki, no takie pewniaki, takie naprawdę, naprawdę pewniaki. Czy jestem na to gotowa? Jestem na to gotowa. Czy ty jesteś na to gotowy? O, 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 o. Ale chcę się już wydostać, ale chcę się i... Nie wierzę. Ja pierniczę. Dobra, ja wiem, jak to głupio zabrzmi, ale albo ja mam taki dobry gust, albo po prostu, co myślę też bardzo możliwe, te rośliny są po prostu nie no. Dobrze, ona już się wysypuje, a dlaczego się wysypuje? Bo jest taka ogromna. Jak tu ją pokazać? Tada! <laughs> Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? <laughs> Niesamowite. Nie mogę jeszcze ten śnieg. Ja po prostu, ja nie wiem, co powiedzieć. Ja odjęła mi mowę. A ja się dzisiaj martwiłam w ogóle, gdzie ja powieszę go, bo nawet już nie mam doniczek wiszących, ale on jest na wieszaczku. Okej, Ania, rozbiłaś bank tym zamówieniem. To jest Rhipsalis Verkley. No, jestem w szoku. To jest przepiękny rhipsalis o podłużnych pędach. Pędy są takie cylindryczne z wżłobieniami. On będzie idealnie pasował do mojego Rhipsalisa Paradoxa, który również tam się zwiesza. Muszę jakoś go... Nie mam tam zupełnie miejsca, muszę jakoś mu znaleźć tam miejsce. To jest doniczka... Nie widzę tak dobrze. No myślę, że to jest 12, 13. Zobaczcie, ile tutaj jest tej rośliny. To jest oszałamiające. To ja jeszcze Wam pokażę tak z daleka, jaka ona jest. Jaka ona jest wysoka. Wysoka, jaka ona jest długa. Szok. Jak go kupowałam, bo byłam na 100% pewna, że go chcę, to nie przemyślałam zupełnie <laughs> tego, gdzie go powiesić, więc dzisiaj będzie kombinowanie i szukanie miejsca. Jest tak żywozielony, jest tak jędrny, jest tak piękny. Muszę go odłożyć. Nie chcę go odkładać, ale muszę. A może uda mi się go... Nie, bo on się przechyli.
Dobrze, wiecie co, muszę go odłożyć go sobie tutaj na bok, bo boję się, że jak go postawię tu na komodzie, to mi spadnie, a tego bym bardzo nie chciała. Czy tutaj, koleżko, spadniesz? Aha, ty się tutaj położysz. Dobrze, to ja cię jednak posprzątam tu sekundę i przechodzimy do ostatniej, szóstej rośliny, która również jest top. Posprzątałam i wracam, wracam, wracam z tą... Oj! Ojej! <laughs> Wracam z tą szóstą rośliną, wracam z byczkiem. Co tu jest? Ja oczywiście wiem i zaraz Wy też się dowiecie, jak tylko uda mi się rozpakować. Tadam, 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 tadam. Chyba chciałam coś innego zanucić. Ja już... Wow! O! Ała, ukułam się. Podpowiedź. Jak już ustaliliśmy, dotyku niestety nie mogę Wam przekazać, bardzo żałuję, ale nie żałuję, że mam tę przepiękną roślinę, którą właśnie spróbuję Wam pokazać, jak przeciwności losu albo przeciwność taśmy mi nie przeszkodzi. Jeszcze z tych farfocli obieram, żebyście widzieli, co to jest. I teraz wyjeżdża jak w Pokemonach. Jak on się nazywał? Ten robaczek?
Diglett.
Diglett. Jak Diglett teraz wyjeżdża. <laughs> Euphorbia ingens! Euphorbia ingens. I wygląda jak z plasteliny, wygląda jak plastikowa, wygląda jak sztuczna. I jest wspaniała, i jest ciężka, i jest taka potężna. No i czy to nie jest rakieta? Albo Diglett? Chociaż dla mnie bardziej rakieta. I ma, jak już wiecie, ma kolce, ma ciernie i nawet się o nie pokułam. Jak wiemy, sukulenty nie mają liści i funkcję liści przejmują właśnie kolce. Wow, ale hicior, ale wielka, ona jest taka gruba, taka utyta. No, utyta to jest bardzo. Wow, ale będzie pasowała do mojej wariegaty ingens. Do mojej, co ja powiedziałam? Ingens, wariegaty. A w sumie może Wam ją pokażę. Momencik. Sekunda. Zobaczcie, jakie to jest kombo. Jak tutaj widzicie, jest wariegata, a jak tutaj widzicie, jest nie wariegata. Ale ładne, ale super. Ale będą ładnie obok siebie wyglądały. Ale właśnie nie mogę ich po prostu postawić obok siebie, bo by wyglądały jak od linijki, jakoś tak nienaturalnie. Muszę coś jakoś ta wyżej, niżej, tu czymś może będą czymś przedzielone, czymś takim. Pani Wariegacie już dziękujemy. Ja zostanę jeszcze z tą euforbią ingens, żeby trochę do Ciebie Pogadać. Tak jak już mówiłam, paczka jest wynikiem mojej współpracy z firmą Moje Badyle. Profil moich badyli znajdziesz i na Facebooku, i na Instagramie. Prowadzę również sklep internetowy na takiej normalnej stronie internetowej i wszystkie linki i do social mediów, i do sklepu internetowego są w opisie do tego filmu. I ja mam dla Ciebie specjalny kod rabatowy. Na hasło, które wymyśliła Ania i przyznaj, że rozbija ono bank, czyli Klaudia w badylach, masz rabat aż 15% na asortyment dostępny na stronie internetowej sklepu Moje Badyle oraz w sklepie stacjonarnym, który jest w Tarnowie i jest ważny do końca tego roku, czyli do 31 grudnia 2023 roku. Na Facebooku i na Instagramie możesz na bieżąco sobie sprawdzać, co jest w nowej dostawie, co przyjdzie i co warto kupić, a warto kupować, bo teraz już tak naprawdę obiektywnie powiem, że ceny są naprawdę w porządku, a z moim rabatem są jeszcze niższe. No więc naprawdę, czy przypadkiem nie zbliżają się niedługo Mikołajki i można zrobić sobie jakiś prezent? Tak tylko mówię, taka moja złota rada. Podsumowując całe to zamówienie, po pierwsze bardzo fajny kontakt z Anią, z którą rozmawiałam na temat zamówienia i nie chodzi mi tylko o rozmowę o współpracy, bo to rozumiem, że dwóm stronom zależy, żeby się dogadać po prostu, no tak to wygląda. Ale w ogóle Ania jest bardzo miłą i sympatyczną osobą, tak po prostu w rozmowie. Można z nią w ogóle porozmawiać o roślinach, ponieważ ona również jest, no nie chcę być posiadaczką, ale ona również ma dużo przepięknych roślin i pod kątem kontaktu naprawdę 10 na 10. Pakowanie, jak widziałaś, widziałeś, eleganckie, wszystko jest popakowane w takie kartonowe ruloniki, w środku była jakaś biała watka związana ze śniegiem zapewne. Był również hitpack, więc co do pakowania, paczka do mnie dotarła w jeden dzień, została do mnie wysłana jak tylko była dostawa w sklepie, też w okresie zimowym. Moje badyle wysyłają od poniedziałku do środy. To jest bardzo częsta praktyka w sklepach internetowych. No i się w ogóle nie dziwię, bo nikt by nie chciał, ani klient, ani sprzedawca, żeby paczka przeleżała gdzieś tam na magazynie przez weekend, bo to by się mogło źle skończyć, niezależnie od tego, jak paczka jest spakowana. Mamy kontakt, mamy pakowanie, zresztą jeszcze przy pakowaniu bardzo mi się podoba to, że używają tych materiałów, które mają z jakichś tam dostaw, czy tam ogólnie mają z odzysku, duży plus. I teraz trzecia rzecz, wydaje mi się, że najważniejsza, no jeżeli chodzi o same rośliny, na pierwszy rzut oka mogę powiedzieć, że rośliny są w super stanie. Ostatnio już zamawiałam od badyli, nie miałam żadnych szkodników na roślinach, nie pamiętam, żeby były jakieś uszkodzenia czy coś takiego, więc jeżeli chodzi o stan roślin, to nie mam nic do zarzucenia.
Na aukcjach na Allegro czy w sklepie macie wszystkie wymiary opisane, więc można sobie wyobrazić, jakiej wielkości będzie ta roślina, w jakiej jest doniczce. Każdy sklep ma inny asortyment, a tak jak ja mówiłam, do badyli zaglądałam nawet tylko po to, żeby popatrzeć na te rośliny i myślę, że to dużo mówi o tym, jaki oni mają asortyment. On się idealnie zgrywa z moim gustem. Gust każdy ma inny, ale ja się naprawdę w tym sklepie odnajduję razem z moimi wspaniałymi sukulentami. Ja zamówiłam same sukulenty. Tak, dopiero do mnie to dotarło, że ja mam same sukulenty. Czemu nikt mi tego wcześniej nie powiedział? Więc jak się okazuje, moje badyle idealnie wpisują się w mój sukulentowy gust. Jestem absolutnie zachwycona. Moje badyle, Aniu, bardzo dziękuję Ci za paczkę. Jestem zachwycona. Te rośliny są przepiękne. I teraz czeka mnie problem, żeby dobrać do nich osłonki, żeby je najpierw przesadzić, żeby dobrać do nich osłonki, żeby znaleźć dla nich miejsce, ale ja już nawet Ani w międzyczasie wysyłałam zdjęcie części pustego parapetu, że już zrobiłam nawet miejsce na te rośliny, więc rzeczywiście z tym miejscem w przypadku na przykład tej euforbii nie będzie problemu, bo ona już ma swoje miejsce zaklepane wcześniej, tak jak w samolocie sobie zajęła wcześniej miejsce. Wszystkie te rośliny muszę przesadzić, ponieważ one wszystkie są w podłożu, w którym nie mogą dłużej żyć, chociażby zobaczmy, że ta Sansevieria metallica jest we włóknie kokosowym. Zapraszam Cię jeszcze raz do sklepu Moje Badyle. Na dniach zrobię również jeszcze jeden odcinek, w którym niektóre z dzisiejszych roślin będą występowały, ale o tym na razie cichosza. Zobaczysz w jednym z następnych filmów, o co mi chodziło. Czeka mnie teraz dużo sprzątania i przesadzania, no i oczywiście sprzątania po tym przesadzaniu, więc jeszcze dużo roboty przede mną. Jeżeli nie subskrybujesz kanału, no to to jest dobry moment, żeby to zrobić. Pamiętaj również o wsparciu mnie. Możesz zrobić to poprzez napisanie komentarza albo poprzez danie mi łapki w górę, albo jeżeli masz taką ochotę, to możesz postawić mi wirtualną kawę i link do postawienia mi kawy znajdziesz w opisie do tego filmu. I jeżeli się zdecydujesz na ten krok albo na te poprzednie kroki, to ja Ci z góry już bardzo dziękuję. Dzięki za dzisiaj, trzymaj się ciepło, życzę Ci dobrego dnia i dobrego popołudnia. Widzimy się w następnym filmie. Cześć! A! Czekaj, co ja chcę zrobić? Ale breakdance'a teraz zrobiłam.